Hej, witam Was w kolejnym filmiku, jak strollować kolegę. I dzisiaj też będziemy pisać wirusa. Bierzemy nowy dokument, dokument testowy. Strollować kolegę. Dobra, bez spacji, nieważne. I piszemy, sobie zrobię od razu, MSG box, MSG box, cudzysłów. Piszemy wiadomość, na przykład troll i zamykamy cudzysłów. I zapisujemy jako jak strollować kolegę kropka V, VBS, VBS. Zapisujemy. No. Wyskakuje nam powiadomienie to troll. Zamykamy i nic się nie dzieje. Żeby właśnie strollować, piszemy do i w następnej linii loop. Teraz zapiszemy. Zapiszemy teraz. Mamy. I gdy klikniemy OK, otwiera nam się nowe. Żeby to zamknąć, włączamy menadżer zadań i zamykamy. I nam się normalnie zamyka. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć i pa!